A trzeci kwartał tradycyjnie w branży odzieżowej jest trudnym okresem. Jest to czas, w którym dość duża część naszej kolekcji letniej podlega wyprzedażom. W tym roku trzeci kwartał zakończył się stratą i ta strata była niestety głębsza niż rok wcześniej. Wpłynęło na to kilka czynników. Podstawową rzeczą jest istotny wzrost kosztów działalności, przede wszystkim kosztów wynagrodzeń. Poza tym w trzecim kwartale kilkaset tysięcy złotych więcej ponieśliśmy kosztów finansowych związanych z wdrożeniem M S S F U szesnaście, czyli standardu, który każe nam kapitalizować wszystkie umowy najmu, a ponieważ znaczna ich część jest wyrażona w euro, no to różnice kursowe na koniec okresu były znacznie wyższe niż rok wcześniej. Przychody od, od tej strony jesteśmy raczej zadowoleni, pomimo tego, że jest kilka czynników negatywnie wpływających na dynamikę sprzedaży. Tutaj no, ograniczenie handlu w niedzielę powoduje, że w tym kwartale mieliśmy osiem dni handlowych mniej niż rok wcześniej, ale pomimo tego udało nam się w samej sieci marki Monnari zanotować ponad szesnastoprocentowy wzrost przychodów, a dokładając do tego przychody generowane przez naszą nową markę nabytą rok temu Femstage, ta dynamika przekroczyła dwadzieścia trzy procent. Na marżę brutto mają wpływ dwa podstawowe czynniki. Czyli pierwszy, czyli po jakim kursie uda nam się, kursie dolara uda nam się zakupić towary. I tutaj no, ze względu na sytuację na rynku walutowym ten kurs był no, nieco mniej korzystny niż rok wcześniej, w związku z tym te nasze zakupy były droższe. Natomiast od strony przychodowej czynnikiem determinującym wysokość marży jest to, jak głęboko będziemy musieli nasze towary wyprzedawać. I złożenie tych dwóch czynników w trzecim kwartale tego roku spowodowało, że marża była o trochę ponad dwa punkty procentowe niższa niż rok wcześniej. W zakresie sprzedaży internetowej, czyli kanału, który jest bardzo ważny dla całej branży, dla nas także, a jesteśmy umiarkowanie zadowoleni z poziomu, który ta sprzedaż osiągnęła. W tej chwili sprzedaż w internecie stanowi już około dziesięć procent naszej całkowitej sprzedaży. A dynamiki wzrostu to jest cały czas powyżej pięćdziesięciu procent. Liczymy na to, że w kolejnych okresach a waga tego kanału dalej będzie utrzymana i z naszej strony czynimy inwestycje, a, aby stało się to możliwe.